Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dla mnie to była długa przerwa na zdrapki. Dla Was to nie, dlatego że miałam sporo odcinków nagranych do przodu, więc się tym asekurowałam. Wrzucałam sobie te odcinki, nie musiałam nic nagrywać, także dobre 2 tygodnie nie miałam zdrapek chyba w ręku. Nawet jak widzieliście, nie było premiery dolarka. Więc wzięłam sobie na ten odcinek te dolarki, żeby zrobić taką ala premierkę, bo wiecie, że ja się zajmuję teraz zupełnie czym innym. Bawię się, kochani, dalej w moje diamenciki. Widzicie, robię teraz takiego dużego kota. Piękne to jest, ja to po prostu kocham robić. O Jezu, każdą wolną chwilę sobie spędzam na tym. No co, bierzemy się za drapanie, zobaczymy, jak te zdrapki się teraz spiszą. Bo muszę sobie to tak troszkę przesunąć, bo wiecie, co się dzieje ze zdrapkami, nie? <laughs> Nic ciekawego. Dobra, no to co? Mam zdrapkę, w ogóle jak ja mam zdrapki, mam 2 razy dolarki, mam rubiny, szafiry, wzięłam sobie megapensję i krzyżóweczkę, tutaj naddrapałam, nic się nie wydarzyło, także na nic nie liczę. Robię po prostu tylko odcinek, żeby był, żebyście za mną za bardzo nie tęsknili. No dobra, no to co? 46 numerek. Co my tu szukamy? A worka. Dobra, worek i wygrywające liczby. Mamy 12. O Jezu, jak ja dawno nie drapałam. 6, 27 i trójeczkę. Nawet mam prezent urodzinowy, który leży od Wandzi. Też muszę nagrać. Dobra, tu mamy co? 4, 19, dwójeczka, 25 i 29. Tutaj nic nie ma. Powiem Wam, że się wyleczyłam od tych zdrapek trochę. 14, 24, 11, 6 i 8. No, widzicie. Dobrze się wyleczyć ze zdrapek. Kontrolne, różne. Lecimy drugą. Lecimy drugą. 19, 28, 6 i 22. Nie mogę się doczekać tych krzyżówek. Na pewno sobie kupię całą paczkę, kochani, i na pewno ją zrobimy na kanale. 29 obok. Będziemy po jednej krzyżówce robić, także <laughs> długo, długo będziemy robić. 20 krzyżówek jest w paczce. Krzyżówka szału nie tego, bo to jest tak na zasadzie tych po 5 zł.
Więc no, nie wysilili się. 32, 35, 24 i 7. No i widzicie, czyli premiera jest do bani. Zrobimy sobie krzyżówkę, skończymy. A jak ja kocham te krzyżówki, zwłaszcza gubienie literek. Dobra, co mamy? Literkę G mamy. No i szukamy tej G. Mamy tu. G, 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 G. Tu już nie widzę. Tutaj. Tu mamy Magdę. Pozdrawiamy Madzie. Dalej. Nie, a jest jeszcze Agat. Dobra. I tutaj mamy jakieś G. Tu mamy G, tu mamy G. G, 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 G. Dobra. To tyle. Tyle. Wielkie G. Teraz mamy K. Szukamy K. Mamy. Tu jest. Tu mamy K. Zdrapka z numerem 16. No i ja już tu G, K nie widzę, a jednak jest jeszcze. Dobra. Kolejna. Mamy raka, pierwsze słowo. Ho, ho. No dobra, jeszcze jakieś K. U nas pada, w końcu pada. Grzmi sobie po cichutku. Tu mamy wilka. Trzeba trochę deszczu, niech se pada. Dobra, i już chyba K wszystkie, bo nie widzę. Kolejna literka to O. Co mamy? Tu mamy O. Tu mamy noc, Noe. Dobra. Dalej. Wkładu mamy 50 zł. 50 zł. Na razie mamy wielkie G. Dobra, i tutaj. Tu mamy O. Tu mamy O. Tu jest. Dobra, zostały nam 3 literki. Mamy Y. Y, Y. Tu mamy Y. Mamy azyl. Pierwsze słowo. Tu K było. O.
Dobra, lecimy dalej. Y, Y, Y. Tu mamy. Jeszcze gdzieś? Tu O było. Dobra. Dzięki za podpowiedź. <laughs> Tu mamy Y, W było wcześniej. No i to by było na tyle. Coś czuję, że będzie pusto. Literka N mamy w bonusie. Dobra, i tu mamy N. Tu mamy N. Mamy noc, tu mamy drugie słowo. Tu jest N. Dobra, lecimy dalej. N. Tu mamy N, tu mamy N. Chyba nic nie pogubiłam. Mamy drugie słowo. Nikaragua. Tu mamy N. Dobra, i co dadzą ostatnią jaką? T. No i bonusa nie dali. T mamy tu. Tu mamy agat, drugie słowo. Tu mamy T. Tu mamy T. Modlitwa, no właśnie. Tu mamy T. Tu jest. No to w bonusie 20 zł, no mogli dać. Odkryła mi się literka O, Y, czyli mamy pusto, kochani. Dobra, lecimy sobie teraz rubiny i szafiry. Nie wiem, czemu ją wzięłam, ale dobra. 38, 26, 45, 58 i 41. I co mamy? 27 obok. 31 nie ma. 53, 34, 11, 46 obok. 32 nie ma. Tu można mieć kufer i sztabki jeszcze. 43 też nie ma. 28, 19, 22, kochani. 14 lustereczko, 51. O, mamy sztabki. 16, no to jakaś wygrana jest. 29, 33, 42 obok, 55 i 56 nie ma, a pod sztabkami dyszka. Fajnie, fajnie, coś jest. Gdzieś G powinno być drugie.
No, mamy GG. Mamy jedną wygraną. No to dobrze. Cieszę się bardzo. I została nam, kochani, mega linia. Flaming i dzwonek. Takich szukamy. Flaming jest. Zdrapka z numerem 9. No, grzmi sobie. Dzwonka nie widzę. I flaminga już też nie widzę. Dobra, drugi. Gwiazda i foto. Foto mamy. Uuu, dobra. Gwiazda, foto. Tutaj nie ma, tu nie ma, tu mamy foto. Mamy foto. Tu jest też foto, tu mamy gwiazdę. Tu mamy foto. I tyle. Gwiazdeczki już nie ma. Kolejne symbole to sakwa i kości. Tu nie ma. Tu nie ma. Ani sakwy, ani kości. No, ani tego, ani tego. No, nieładnie, nieładnie. Dobra. Podkowa i popcorn. Popcorn jest. Podkowa jest. Tu mamy popcorn, a tu było foto jeszcze. Dobra. Popcornik mamy. Tu podkowa jeszcze. Popcornik i podkowa. Dobra, podkowa jest. No i tutaj już chyba nie ma. Zgubiłam coś? Chyba nie. Dobra, lecimy dalej. Prezent i cytryna. Cytrynka jest. Mamy cytrynkę. Tu jest. Cytrynka i prezent. Cytrynkę mamy, prezent mamy. Tu nie widzę i tu mamy cytrynka i prezent. Dobrze, co dalej? Tęcza i kokos. Tęcza jest, kokos jest, kokosik.
Tu mamy kokosik, tu jest tęcza. Tu mamy tęczę. Okej. Dalej. Klucz i pióro. Kluczyk i pióro. Ani tego, ani tego. Motyl, naszyjnik. Motyl jest. Mamy motylki. Tu jest motyl. Dobra, naszyjnika nie dali. Wiśnie, łódź. Tu nie ma, tu mamy łódź. Tu są wiśnie. Mamy wisienki. Wisienki. Mamy wisienki. Tu są wisienki i tu mamy łódź. Lecimy dalej. Arbuz, szminka. Szminka jest, arbuz jest, a nie dali w jednej linii. Szminka, arbuz. Szminkę mamy. I tu mamy szminkę. Jeden arbuz tylko. Dobra, moneta, pierścionek. Moneta jest. A tu szminka jeszcze była, dobra. Moneta i pierścionek. Dobra, tu mamy monetę. Mamy linię. Mamy linię, kochani. Świetnie. Tu mamy monety. Bardzo się cieszę. Tu jest moneta. Pierścionek, moneta. I tu mamy pierścionek, ale mamy linię. Bardzo fajnie. Świetnie, świetnie. Serce i lody. Tu nie ma, tu nie ma. Serduszko mamy. Lodów nie dali. Dalej kłódka i winogron. Kłódka i winogron. Kłódka jest. Winogron jest, kłódka jest. Tu mamy kłódkę. Tu jest kłódka, tu jest kłódka. Tu mamy kłódkę. Winogronka już nie dali. Auto by dali. Biedronka i diament. Dobra. Tu nie ma diament, tu biedronka, tu.
Biedra, tu mamy diament, biedronkę, biedronka i to tyle. A pod linią mamy 20 zł. I tutaj mamy perłę, czyli mamy dwie dyszki, kochani, na tej. Ja się cieszę. Oczywiście widzę po mojej przerwie w drapaniu, bo nie w odcinkach, ale w drapaniu nic się nie zmieniło. 30 zł udało nam się wygrać. Niestety krzyżówka przegrała i dolarki nic nie dały. Dobra, no to ja się z Wami, kochani, żegnam. Widzimy się może w następnym odcinku, nie wiem kiedy. Zobaczę, czy będzie chciało mi się nagrywać w ogóle. Wiecie co, naprawdę, jak mam się wziąć za nagrywanie, to zrobię wszystko, żeby się nie wziąć. Nie wiem, po prostu już mnie nie bawią te zdrapki. Szkoda kasy, wolę wyklejać diamenciki. Naprawdę, uwierzcie mi, to mnie strasznie relaksuje. Ja Wam, kochani, życzę miłego dnia, miłego tygodnia. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Buziaczki. Pa, kochani, pa.